Siemanko ludzie, z tej strony Michał N J R i zapraszam was do odcinka, w którym pokażę wam, no, co dzisiaj, bo ogólnie to będzie podsumowanie dzisiejszego live'a na Twitchu. E, <clears throat> trafiliśmy w nim Guzana, którego najprawdopodobniej zaraz zobaczycie. O właśnie, to jest cały skład, który trafiliśmy w paczkach za pięćdziesiąt ka, no. Może tutaj nic nie poraża, na pewno te paczki się nie zwróciły, stworzyliśmy dwie. Będzie jeszcze na pewno jeden pack opening właśnie na innym koncie, otworzyłem tylko jedną paczkę za pięćdziesiąt ka. Na pewno pojawi się to na moim kanale na YouTubie, że subskrybujcie mój kanał, oglądajcie mnie na Twitchu i lajkujcie mnie na Facebooku. E, to jest tyle. Naprawdę polecam wam, e, Guzana, Inform Guzana. Tutaj właśnie jest potwierdzenie remisu Kna-, e, z F C Knights. E, ponieważ tak, e, z, te, z, te, z tych wszystkich zawodników, których trafiliśmy w paczce, w paczkach, utworzyłem skład, w którym zagrałem jeden mecz. Re-, mecz zremisowaliśmy, jak wi-, widać było, a Guzan został zawodnikiem meczu, więc naprawdę to jest strasznie dobry zawodnik. Kozak, po prostu broni wszystko. Tutaj mamy ławkę rezerwową, tutaj był Tyson, Immobile. No, widzieliście tam Lukaku przedtem, gdzie jest wolne miejsce, no ale on był trafiony dużo wcześniej i to był zawodnik, którego nie można było sprzedać. No więc takie podsumowanie live'a. Guzan znakomitym bramkarzem, trafiliśmy jego informa. Będzie mm, tylko jedna paczka na YouTubie już niebawem z web appa. Także subskrybujcie, oglądajcie i lajkujcie. Dziękuję za oglądanie. Na razie i cześć. No, ale jeszcze powiem wam tyle, że musiałem nagrywać tak, ponieważ no mój, moje PlayStation nie, nie słyszy mojego głosu, jeżeli nagrywam. I musiałem po prostu to zrzucić na komputer i z komputera dopiero nagrać jeszcze raz z głosem, także niestety tak by to będzie nagrywane, a więc dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie, oglądajcie, na razie, cześć, na razie.